Witajcie w 29. odcinku DSJ trójeczki przedostatnim, bo dzisiaj będzie jedna skocznia i na deser zostaną dwie. Jeśli będziecie chcieli, bym kontynuował dalszą podróż w DSJ, to zostawcie łapeczki, zostawcie suba, dobijamy do 400. No i możecie wysłać donate'a, link w opisie i my zaczynamy. Kolejna skocznia jest to Białoruś, Hillside 214. No ciekawie, i mamy wiatr w tyłek. No i Ryoyu Kobayashi. Ale dobry skok. Dobre noty, 193 metry i Andreas Wellinger. No, za punkt K 186 i Alex Insam. Na razie warunki dla każdego takie same. No i Insam będzie prowadził. Dobre noty. I Domen Prevc. Ma. Idzie 187 i jest trzeci. No i Lindvik na rozbiegu. To chyba najsłabszy skok i te lądowanie nie najlepsze. No i Deschwanden. O Jezu, tragedia. Jan Herl. No też nie umiał dolecieć. Jest dopiero trzeci. I Stefan Kraft. To już jest tak prawie czołówka. No i też niestety nie dał rady. I został Kamil.
Ale Kamil, dobry skok. Jeszcze super noty, jako pierwszy przekroczył 203, ale widzimy, już się trochę tam chyba wiatr zmienia i Lovro Kos. Kos no może prowadzić. Tak jest, ma lepsze nowe noty, a skok o metr. No, można powiedzieć prawie metr dalej. No i Deschwanden, no wiatr trochę pod narty robi, ale taki no niepewny. No i dobry skok Deschwandena. 210. A to się odpalił. No i Kraft, ale już się robi pod narty 1-0 prawie. Ale odpalił Kraft. Hillside 218. Prawie 3,5 metra ponad. No i Mariusz Lindvik, to takie skoki to ja lubię. No a ja i Lindvik niestety nie dał rady. No i Andreas Wellinger, ale znowu się robi już boczny, no. No i Wellinger skacze 200 metrów lub prawie. 226. Dobra, i Domen Prevc. No i niestety nie będzie, będzie drugi, tak jest. 204. No i Herr będzie potrzebował 207 metrów, żeby prowadzić. Aj. Również nie daje rady. Dopiero szósty. No, jako no ostatni. No i Ryoyu Kobayashi. Nie sprawdziłem, ile, że musi prowadzić. Ale również bardzo słaby skoki, dopiero szósty. No ale sam już ma wiatr w tyłek. Musi skoczyć ponad 200 metrów.
Ale również słabiutki skok, słabe noty, dopiero ósmy. Jeszcze Kraft może wygrać. No i Kamil. No i Kamil będzie prowadził 195 metrów. No i Lovro Kos 194, żeby prowadzić. No i również nie dał rady. Dopiero czwarty, no. Więc wygrywa Kamil, drugi Stefan Kraft, trzeci Domen Prevc, czwarty Kos, piąty Wellinger, szósty Deschwanden, siódmy Lindvik, ósmy Kobayashi, dziewiąty Herr i 10. Insam. W generalnej prowadzi Kamil, drugi Lovro Kos, trzeci Kraft, czwarty Herr, piąty Deschwanden, szósty Domen Prevc, siódmy Lindvik, ósmy Insam, dziewiąty Wellinger i 10. Kobayashi ostatni. No Kamil, no między on, pierwsza trójka tak naprawdę ma. No chociaż Herr Deschwanden ciężko będą mieli, żeby wygrać, ale chyba jest to możliwe. No, ale to jest praktycznie pierwsza czołówka, to te punkty są minimalne, więc w tych dwóch konkursach będzie ciekawie. Ja się z wami żegnam. Siemano.